Witam na filmie omawiającym gramatykę do lekcji osiemdziesiątej czwartej. Dzisiaj omówimy sposoby budowania przeczeń i pytań zamkniętych z czasownikiem być w czasie przeszłym. Nauczymy się mówić, że na przykład nie byliśmy gdzieś i pytać, czy ty gdzieś byłeś. Znamy już pełną formę przeczącą odmiany w czasie teraźniejszym. Wystarczy zamienić am oraz is na was, a w miejsce are wstawić were i mamy czas przeszły w formie przeczącej. I am not. Ja nie jestem. I was not. Ja nie byłem. You are not. Ty nie jesteś. You were not. Ty nie byłeś. I tak dalej. Podobnie jak w czasie teraźniejszym prostym możemy użyć formy skróconej czasownika. Was not możemy skrócić do wasn't. Were not możemy skrócić do weren't. O ile w czasie teraźniejszym można skrócić wypowiedź na dwa różne sposoby, you're not, you aren't, he's not, he isn't, to w czasie przeszłym prostym możliwe jest tylko zespolenie czasownika was i were z partykułą not. You weren't, he wasn't. Bo wiemy już, że w tym czasie w zdaniu oznajmującym nie da się skrócić czasownika. Pytania także są bardzo podobne do czasu teraźniejszego prostego. Żeby je zbudować, stosujemy znaną już nam inwersję, czyli zamianę miejscami podmiotu i orzeczenia. Innymi słowy, sprawcy w naszym zdaniu oraz czasownika głównego. Am I? Czy ja jestem? Was I? Czy ja byłem? Are you? Czy ty jesteś? Were you? Czy ty byłeś? Odpowiadamy na pytania na czy, tak lub nie w formie pełnej. Were you happy? Czy ty byłeś szczęśliwy? Yes, I was. Tak. No, I wasn't. Nie. Was your girlfriend at the party? Czy twoja dziewczyna była na imprezie? Yes, she was. Tak, była. No, she wasn't. Nie, nie było jej. Were your parents on holiday in Turkey? Czy twoi rodzice byli na wakacjach w Turcji? Yes, they were. Tak, byli. No, they weren't. Nie, nie byli. Jak w każdym poznanym przez nas czasie gramatycznym istnieją pewne zwroty charakterystyczne dla tego danego czasu. Nie inaczej jest w przeszłości. Poznaliśmy już yesterday, wczoraj. Słówko last oznacza ostatni, zeszły. Last month w zeszłym miesiącu. Last week w zeszłym tygodniu. Last year w zeszłym roku. Last Monday w zeszły poniedziałek. Last May zeszłego maja.
Ago wstawiamy po jakimś okresie czasu, żeby powiedzieć, że coś było ileś czasu temu. Two days ago, dwa dni temu. Six months ago, sześć miesięcy temu. Five years ago, pięć lat temu. Możecie sobie teraz pomyśleć o różnych miejscach, w których byliście i powiedzieć, kiedy je odwiedziliście. Spróbujcie także ułożyć w tym samym kontekście przeczenia, a także warto sobie przećwiczyć zadawanie pytań i krótkie odpowiedzi, odgrywając udawane dialogi. Tak jak zawsze istotne jest, żebyście, jeśli to możliwe, robili to na głos. Przenieście się teraz na platformę engbook kropka p l i wykonajcie ćwiczenia, pracujcie ze słownictwem i wydrukujcie dodatkowe materiały. Możecie też odtworzyć playlistę z ćwiczeniami YouTube. Dajcie też nam suba, to zawsze pomaga. I to już jest koniec tej lekcji. Well done! Dobra robota!